O 13 będzie pokaz. Proszę Państwa, pan BlueBear będą jeździli na rolkach.
Dzień Dziecka obchodzimy 1 czerwca, ale Centrum Handlowe Fabryka w Mrągowie zorganizowało obchody tego wyjątkowego dnia wcześniej. 29 maja na terenie centrum milusińscy mogli wziąć udział w konkursach i skorzystać z wielu ciekawych atrakcji. Była wielka dmuchana zjeżdżalnia, trampolina i ścianka wspinaczkowa. Specjalnie dla najmłodszych przygotowano pokazy jazdy na rolkach, o które zadbała grupa mistrzowska BlueBear.
Macieju, jak się bawisz tutaj na fabryce?
Świetnie.
A co ci się najbardziej podoba?
Najbardziej mi się podoba wspinaczka.
Mi się bardzo tutaj podoba. Właściwie podoba mi się to, że fabryka organizuje takie Dzień Dziecka dla wszystkich dzieci i najlepiej to są właśnie spinaczka i ta zjeżdżalnia.
Adrianie, co ci się tutaj najbardziej podoba?
Sumo.
A brałeś udział w sumo?
No.
Jak?
Brałem 10 razy z rzędu.
I co, trudne, łatwe?
Łatwe.
Najbardziej mi się podoba właśnie ta, co się skacze tutaj na tej trampolinie i jeszcze mi się podoba wspinaczka.
Brałam udział w sumo, a najbardziej mi się podoba zjeżdżalnia.
A dlaczego zjeżdżalnia?
Bo jest fajna, kręcona i szybka.
Podoba mi się najbardziej ścianka wspinaczkowa, bo można wygrać fajne nagrody.
A dlaczego? Jak wam się tutaj podoba na fabryce i czy uważacie, że takie imprezy są fajne w mieście?
Tak.
Są fajne.
Mieliście również okazję zobaczyć pokaz rolek. Trochę się zajawiłyście takimi tematami sportowymi?
Tak.
Jak wam się podobało?
Świetnie.
Dzień Dziecka w Centrum Handlowym Fabryka odbył się dzięki zaangażowaniu firm Supermarket Na Górce, Neonet, Croop, Haks i 1001 drobiazgów.